Dzieci, jesteście spakowane już do szkoły?
Ja prawie, tylko piórnik jeszcze spakuję.
No ja też tylko książki z historii wezmę i będę gotowa.
Oho, ktoś przyszedł. Chyba babcia.
A wy co domu nie zamykacie? Nie boicie się, że ktoś wejdzie? Nawet nie usłyszycie. Poproszę szklankę wody, lekarstwo muszę popić.
Mamo, ale co się stało? Taka jesteś zdenerwowana.
Momencik. Sąsiadkę okradli. Pojechała do sanatorium. Wczoraj wieczorem wróciła i okazało się, że całe mieszkanie jej wyczyścili.
Mamo, ja muszę dzieci zawieźć teraz do szkoły, okej? Zaraz wracam. Proszę was, idziemy. No,
No dzieci.
wstawaj. To do zobaczenia.
No ale jak to się stało? Skąd oni wiedzieli na przykład, że nie ma nikogo w domu?
Jak przyjechała policja, to jej powiedzieli, że oni sprawdzają, czy skrzynka z listami jest pełna, czy reklamy leżą na wycieraczce, czy czasami ktoś otwiera okno albo zapala światło wieczorem.
No ale to ona nie mogła poprosić kogoś, żeby jej doglądał mieszkania?
No wiesz, ona jest samotna, ona nie ma żadnej rodziny. No to nie miał tam kto pójść. A nie chce poprosić sąsiadów, bo ona nie chce być od nikogo zależna.
Mamo, a czy ty nie wyjeżdżasz przypadkiem teraz do sanatorium?
No właśnie, wyjeżdżam i dlatego tak się tym zdenerwowałam, bo wy też wyjeżdżacie. I co będzie z moim mieszkaniem i waszym domem?
Nic się nie martw. Zaraz coś wymyślimy. Mam. Mam pomysł.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
My z taką sprawą do pana. Mama niedługo wyjeżdża do sanatorium i trochę jej nie będzie w domu. A właśnie okradziono jej sąsiadkę. I czy mógłby pan nam polecić jakieś zabezpieczenie, żeby mama poczuła się troszkę bezpieczniej?
Bo wie pan, ci złodzieje są tacy bezczelni, oni nie patrzą, że wchodzą do mieszkania jakiejś starszej osoby. Okradają wszystkich, nawet biednego emeryta, którego nie stać utrzymać się do końca miesiąca. Ledwo wiąże koniec z końcem.
Rozumiem.
Straszne.
Znaczy, może inaczej. Czy w ogóle da się zabezpieczyć mieszkanie, jak się wyjeżdża na dłużej z domu?
Oczywiście, że tak. Są teraz takie systemy zabezpieczeń, które nawet emeryt może wykorzystać e, w swoim mieszkaniu. Ale proszę pamiętać o jednym. Nic nie zastąpi czujnego sąsiada.
No, no właśnie. Moja sąsiadka nie chciała nikogo fatygować i na tym się przejechała.
Hm, rozumiem. Chwileczkę. Mogę Państwu polecić elektroniczny wizjer, e, który ma wbudowaną kartę pamięci. I jak to działa? Złodziej wcześniej przed włamaniem dzwoni do mieszkania, aby sprawdzić i upewnić się, czy ktoś w tym mieszkaniu się znajduje. Jak naciśnie dzwonek,
Tak.
to od razu widać, jest robione e, zdjęcie.
Pokazać?
<clears throat>
Dobra rzecz.
No tak, ale wie pan, to urządzenie y, zrobi zdjęcie potencjalnemu złodziejowi, no ale mieszkania nie zabezpieczy. No, zdjęcie możemy ewentualnie wykorzystać, żeby schwycić sprawcę, prawda?
Okej. E, Mamy jeszcze sztywne łańcuchy. I taki łańcuch może Pani wykorzystać, jeśli ktoś zapuka do Pani drzwi, a Pani nie chce otworzyć szeroko tych drzwi. Myślę, że to będzie dobre rozwiązanie.
No rzeczywiście, to, to na pewno jest dobra rzecz, no ale to w dalszym ciągu nie rozwiązuje mojego problemu.
Rozumiem. Mm. Mogę jeszcze Państwu zaproponować taki yy, programator do zapalania światła.
A cóż to takiego?
A to jest takie sprytne urządzenie, e, dzięki któremu możemy ustawić, e, zaprogramować częstotliwość włączania się światła w Pani mieszkaniu e, w różnych pomieszczeniach o różnej porze. Tak, aby potencjalny złodziej myślał, że ktoś cały czas przebywa w tym domu.
Świetna propozycja. My się jeszcze zastanowimy i, i podejmiemy decyzję.
Jasne.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Serdecznie zapraszam. Do
Dziękujemy. Do
Dziękujemy. Do
widzenia Państwu.
widzenia.
widzenia.
Do widzenia. Dobra rzecz, wiesz? Herbatkę zrobiłam. Synku, dam ci pieniążki zaraz, żebyś kupił ten y, sztywny łańcuch i ten programator y, y, do światła, wiesz? Trzeba będzie to kupić, bo to jest dobra rzecz.
Co tak na mnie patrzysz? Coś niewyraźnie mówię? Wiesz, że przecież muszę mieć ten sztywny łańcuch, bo jak będę sama w domu, to będę czuła się bezpieczniej. No a programator do światła, no to przecież jest niezbędny, bo przecież za chwilę wyjeżdżam do sanatorium. No i oczywiście poproszę sąsiadów, żeby zabierali reklamy z wycieraczki. No i przede wszystkim, żeby też wybierali listy ze skrzynki. Co tak na mnie patrzysz?
Mamo, ty trzymasz pieniądze w domu?
No gdzie mam trzymać? W tych złodziejskich bankach?
W jakich złodziejskich bankach? Przecież w banku jest o wiele bezpieczniej niż w domu. Poza tym oni mają specjalne oferty skierowane do seniorów. W ogóle nie płacisz za obsługę konta. Masz po prostu konto za darmo.
A to tego nie wiedziałam.
A o metodzie na wnuczka też nie słyszałaś?
Nie no, o tym słyszałam.
Czytałem ostatnio w gazecie, że w zeszłym roku w całym kraju okradziono starszych ludzi na siedemnaście milionów złotych. Ty sobie wyobrażasz, co to jest za kwota? Ile to musiało być osób?
Matko święta.
Mamo, pamiętaj, proszę cię. Nigdy nikogo nie wpuszczaj do domu, jak jesteś sama. Umów się w innym terminie i zadzwoń do nas, żeby ktoś z tobą był. Albo poproś sąsiadkę, albo koleżankę.
Ty masz rację. A pojedziesz ze mną do banku i pomożesz mi otworzyć konto?
Pojadę, pojadę.
Dziękuję, synku. Dziękuję.
O, co tam? Kupiłaś sobie coś przez internet?
Tak, bluzkę. Ale to nie ta. Ma zupełnie inny kolor i jest z kiepskiego materiału.
Ale to bardzo ładny kolor. Taki twarzowy. Jakie ma piękne różowe serduszko. Możesz przymierzyć?
Oj, babciu, daj spokój. Przecież ona jest totalnie beznadziejna.
Nic się nie martw. Jeżeli kupiłaś przez internet, możesz zwrócić towar bez podawania przyczyny.
Jak to zwrócić? Kupiła i zapłaciła.
Normalnie. Kupiła poza siedzibą firmy, więc może zwrócić towar, jeżeli nie spełnia jej oczekiwań.
Za moich czasów miało się jedną białą bluzkę do kościoła, dwie, trzy na co dzień i nikt nie grymasił.
Córeczko, zapakuj to i odeślemy to z powrotem. Mamo, jeżeli kupujesz przez internet albo przez telefon, albo na przykład ktoś puka do drzwi i próbuje ci wcisnąć jakąś kołdrę, to pamiętaj, masz prawo bez żadnego problemu zwrócić towar w ciągu dziesięciu dni.
Jak to?
No normalnie, dokonujesz zakupu poza siedzibą firmy i masz pełne prawo bez żadnych problemów zwrócić wszystko. Reguluje to ustawa.
Ciotka Gienka do mnie dzwoniła kilka dni temu i mówiła mi, że przyszedł do niej jakiś gość i sprzedał jej na raty garnki. Kosztowało około trzech tysięcy. Miało być z nich bardzo zdrowe jedzenie. Okazało się, że to zupełnie zwykłe garnki.
A kiedy to było?
Nie wiem, kilka dni temu.
Czekaj, no to trzeba do niej zadzwonić.
Masz, powiedz jej, że jeżeli nie, nie minęło dziesięć dni, może to zwrócić.
Gieniu, kochanie, słuchaj, ja muszę ci szybko wszystko powiedzieć na temat tych garnków.
Mamo, ale ty jesteś pewna, że chcesz sama wracać? Poczekaj chwilę, Ania zaraz wróci, będę mógł cię odwieźć. No.
Naprawdę, to nie będzie konieczne. Chętnie się przejdę. Jest taki piękny dzień.
Mamo, ale do przystanku jest kawałek drogi, no. A potem będziesz się tłukła tą komunikacją miejską.
Całe życie jeżdżę autobusami i żyję. Nic mi nie będzie. Ale bardzo ci dziękuję. Poradzę sobie. Tak.
No jak chcesz. Pa.
Babciu, co ci jest? Pomocy! Pomocy! Ratunku! Mogę ci jakoś pomóc?
Tu w kieszeni lekarstwo.
Babciu, dzwonię do taty.
Nie ma potrzeby denerwować taty. Już mi lepiej. Zaraz przyjedzie autobus i pojadę sobie do domu.
To jest wykluczone. A jak coś ci się stanie po drodze, zemdlejesz.
Nic mi się nie stanie.
Dzwonię do taty.
Połknęłam już tabletkę. Już jest w porządku. Po prostu zapomniałam ją wcześniej zażyć.
Hej, cześć tato. Babcia się źle poczuła. Przyjedziesz po nas? Czeka, tak, czekamy na przystanku. Dobrze.
Siadaj. Mamo, czy ty możesz mi powiedzieć, jak to się stało, że ty nie wzięłaś dzisiaj leków?
Sama nie wiem. Tak się zdenerwowałam tym włamaniem do sąsiadki, że mi to kompletnie wyleciało z głowy.
Przecież wiesz, że to takie niebezpieczne. W twoim wieku i przy twoim stanie zdrowia musisz pamiętać o tym, żeby brać leki.
Bardzo cię przepraszam. Nie chciałam cię zdenerwować. W ogóle nie chciałam wam sprawiać kłopotu.
No ale przecież tu nie o to chodzi. Chodzi o to, że tobie się mogło coś stać.
Na szczęście Stasiu mnie uratował.
A gdyby Stasiu nie przechodził? Całe szczęście, że odwołali mu ostatnią lekcję. Normalnie w środę Stasiu kończy o godzinę później. Poza tym Stasiu mi mówił, że wzywał pomocy i nikogo nie było w pobliżu.
No ale wiesz, ja zawsze noszę ze sobą leki. Tak na wszelki wypadek.
No i to jest jedyne szczęście w tym całym nieszczęściu. Ja nie wiem, co by było, jakbyś nie miała przy sobie leków. Są w aptekach takie separatory. Tydzień jest podzielony na dni, dni na godziny. Jakbyś miała coś takiego, na pewno nie zapomniałabyś wziąć leku.
Jest coś takiego?
No jest, jest. Nawet Ania coś takiego ostatnio przyniosła z apteki. Dam ci. O, zobacz. Tu masz poniedziałek, wtorek, środa, tu masz pory dnia. Tylko proszę cię, obiecaj mi, że będziesz tego używać.
Okej, będę używać, obiecuję. I obiecuję, że już nigdy nie zapomnę nie wziąć leków.
Ale noś też ze sobą leki na wszelki wypadek, dobrze? Wiesz dobrze, że życie mamy tylko jedno.
Masz rację, wiem.